You sexy motherfucker.
Wygląda na to, że musimy zacząć.
No trudno.
Panie Tomku, jest mi bardzo miło pana widzieć i słyszeć.
I vice versa.
Chciałem generalnie zacząć może od nieco innej strony. Jak to jest, że jest pan doktorem nauk technicznych?
Proszę bardzo.
Ponieważ jest pan.
No.
Podobno.
Bo to nie, no na pewno tak, no mam dyplom.
Tak, ma, ma pan dyplom. Nie ma pan przy sobie.
Mam, nie, nie, nie mam przy sobie, na ścianie wisi gdzieś tam w gabinecie.
Rozumiem. Jak wygląda ewolucja z doktora nauk technicznych do najbardziej rozpoznawalnego lektora w Polsce?
To nie była żadna ewolucja, to był proces, że tak powiem, równoległy, bo ja lektorem byłem od smarkacza, a doktorat zrobiłem dopiero w wieku tam trzydziestu paru lat, więc, więc to nie tak.
Mhm.
To była taka optymalna, to znaczy jako lektor już zarabiałem znacznie więcej niż jako doktor na Politechnice.
Mhm.
No a tylko Politechnika dawała mi możliwość dosyć swobodnych, yy, dużo swobodnego czasu, bo to można, no wykłady to tamtego, poza tym można się było zamienić, Mietek weź za mnie w czwartek, ja za ciebie wezmę w piątek i było to dosyć luźne, więc dlatego po prostu.
Czego pan, czego pan nauczał?
Nauczałem różnych elektrycznych przedmiotów, bo ja kończyłem wydział elektryczny, a y, byłem y, pracownikiem naukowym i tak dalej, adiunktem, najpierw tam asystentem, starszym asystentem, wykładowcą i takie po kolei wszystkie te rzeczy, ale na wydziale nieelektrycznym, na wydziale transportu.
Tak. Rozumiem. Kiedy został pan zawodowym lektorem?
E, zawodowym to w wieku, no chyba przed pełnoletnością jeszcze, bo nie, no dawne dzieje, bo ja zacząłem w wieku lat szesnastu mniej więcej w rozgłośni harcerskiej.
No, czyli dawne dzieje.
Natomiast y, nigdy lektorem nie byłem zawodowym w sensie, że jestem speakerem czy coś. Zawsze pracowałem na umowę o dzieło, umowę zlecenia, jakieś takie formy, natomiast nigdy nie byłem żadnym speakerem etatowym Polskiego Radia czy telewizji.
Rozumiem. Kiedy rozpoczął pan współpracę z telewizją?
Jak tylko, no tak, to było, to ja pamiętam, że był jeszcze w ogóle pierwszy, jeden program wtedy.
Chyba polską najpierw, prawda? Publiczną.
Tak. Zacząłem od jakichś, i to było, żeby było śmieszniej, były programy jakieś dla wsi, takie, wtedy było, no tak, nie, śmiej się, a tak, nazywał się to Kiermasz pod Kogutkiem, chyba o szóstej rano, jakoś tak, nie, to było w radiu.
Kto by się spodziewał?
Ale coś, była jakaś taka, no w każdym razie jakiś, jakiś taki program telewizyjny, nie tylko dla wsi, coś i, i, i to. Reklama już wtedy była, z tym, że reklama wtedy to była taka, że ludzie się wystrzegali, jak coś widzieli w reklamie w telewizji, to mówili, ale gówno musi być, skoro reklamują. To teraz...
Pan, pan lubi sobie czasami golnąć chyba?
Yy, tak, tak, no, no w końcu. Yy, ja prowadzę bardzo niehigieniczny tryb życia, bo i za kołnierz nie wylewam, i palę jak smok, Co po pomaga na głos, no niski to głos mam jak ładysz prawie, no bez przesady, ale to na pewno dobrze na głos robi, na obniżenie tego głosu.
Pomaga, pomaga to na głos oczywiście. Czy zna pan kogoś, kto ma podobny głos? Bo na pewno słyszał pan swój głos no, milion razy, prawda?
Mm.
Więc...
No tak, ja już nie zwracam uwagi, no mają, nie no, w końcu ja, mnie się na stare lata głos zrobił charakterystyczny. W każdym tramwaju w Warszawie jeżdżę i autobusie i zapowiadam przystanki. Yy, Także tu się robi, zrobił głos znany, bo każdy, jeżeli jedzie parę przystanków i słyszy, że tam właśnie kino Femina albo coś, a za chwilę zoo, a za chwilę jeszcze coś tam, plac jakiś, no to z tym głosem jest osłuchany i teraz coraz częściej się zdarza, że ktoś mnie od razu rozpoznaje.
Tak. Miałem okazję słyszeć, przyznam, przyznam się, tak.
No właśnie, ale tak, albo że właśnie coś tam, no, nie da po sobie poznać, bo tak nie wypada, no jednak jest kultura u nas niemożliwa, więc na przykład dopiero jak gdzieś w sklepie czy coś tam, jak przychodzi do płacenia, kartę wyciągam, to patrzy panienka, no, kna, no, wiedziałam, ale głupio było zapytać, no tak, no.
Mhm. Tak. Czy śpiewał pan kiedyś?
E.
Jako bas, tudzież tudzież tenor?
Nie, nie, raczej to okazjonalnie, powiedzmy, jakieś pieśni patriotyczne typu sto lat albo Góralu, prawda.
<laughs> Jakie ma pan hobby?
Uuu, jakiego nie mam, ja wszystkim się zajmuję po trochu.
Człowiek renesansu?
No prawie, że, ale no Boże kochany, ja jestem leniwy i wszystko, co wymaga dużego wysiłku, to mnie nie bawi, więc odpadają sporty jakieś i takie różne rzeczy.
Mhm.
Dużo podróżowałem, ale też podróżowałem, bo teraz to już mi się nie bardzo chce i poza tym, no,
Pana ulubiona destynacja?
w ogóle daleko, daleko, przede wszystkim daleko, coś dziwnego, no tak, im dalej, tym lepiej, no oczywiście.
Im dalej, tym lepiej.
Ja jako gówniarz to jeszcze jeździłem, czy tam gówniarz to może nie, ale jako młody człowiek to do Bułgarii czy do Rumunii.
Autostopem zapewne.
No nie, aż tak to nie, ale no jakoś tam, prawda, na książeczkę walutową za sto lewa tam się gdzieś jechało i tak dalej. No później to troszkę lepiej, no ale w, właściwie wszystkie części świata zwiedziłem, oprócz, nie byłem w Australii, no, że tak powiem, no tam jeszcze na Antarktydzie czy gdzieś nie byłem, ale, ale już mówię o takich tam, Himalaje też nie byłem, no byłem na tym kontynencie, ale, ale też za wysoko trochę, Nepale to już nie dla mnie, ale w Indiach byłem kilkanaście razy, także.
Oczywiście. Himalaje? Mhm. E, pali, pali pan chyba.
E, tak, z Nepali to palę, tak.
Rozumiem. E, proszę mi powiedzieć, jaki dźwięk pan najbardziej lubi?
Hmm. Zastanawiałem się nad tym, jaki dźwięk lubię. No nie wiem, powinienem powiedzieć, że przesypującej się mamony, ale nie, nie, ale to...
Dźwięk tak otwieranej kasy, tak ci-ching tak zwany.
No, tak, tak, tak. No, nie wiem, no. Mogę powiedzieć, czego nie lubię. Nie lubię dźwięków jakichś właśnie bardzo ostrych i głośnych.
Mhm.
Nie lubię wrzasku bachorów na podwórku, nie lubię muzyki ludowej. O, to łatwiej jest tak, bo jak jakiegoś tam naszego mistrza sportu pytali, co on lubi, to też nie bardzo mógł powiedzieć, ale a czego pan tak najbardziej nie lubi? Pomyślał chwilę, mówi, najbardziej to nie lubię ciepłej wódki.
A jakie ma pan gusta muzyczne w takim razie?
Yy, no jednak przestarzałe, to znaczy jazz to się dla mnie skończył na Nowoorlańskim, yy, który bardzo zresztą typu Dixieland i tak dalej, no ale to już jest kwadratowe zupełnie takie, jak to mówią, yy, więc na pewno nie, no nie znoszę disco polo jakiegoś takiego umpa umpa i tak dalej, no to już, no więc z muzyki poważnej najbardziej lubię disco polo, tak.
Mhm. Tak. No nie, no oczywiście. No bądź, bądźmy poważnymi ludźmi. No. <laughs>
Nie, nie, z muzyką poważną tak, ale też wpadająca w ucho.
Mhm.
Na przykład muzyka operowa, ale, ale nie znoszę opery na przykład, bo to jest już taki stopień umowności, że jak widzę tę Julię, która ma dziewięćdziesiąt sześć kilo i zapewnia o dozgonnych uczuciach Romea, który jest łysy i też tak, no to yy, powiedzmy. Natomiast no, bardzo lubię uwertury do oper, że nie powiem Rossiniego, że tak, ale muzykę raczej łatwiejszą niż powiedzmy sobie pasję Pendereckiego, czy jakieś takie rzeczy, czy
Mhm. No rozumiem. Wróćmy może nieco do pracy lektora. Jak wygląda dzień lektora, który nie jest etatowym lektorem?
no.
W końcu dzień z, prawda?
No nie jestem etatowym, ale z tego żyję, no więc no, no trzeba ileś, nie muszę w końcu, no jestem na emeryturze, ale ja to A lubię, B no zawsze, ponieważ przyzwyczaiłem się żyć na jakim takim poziomie, no to też mi ta, tej emerytury nie starcza.
No tak. Mhm.
Lubię zwierzęta, mam, no w tej chwili akurat mam wyjątkowo tylko jednego psa i trzy koty, ale bywało różnie, że było pięć psów i siedem kotów, więc no to, to mnie emerytura starcza akurat na utrzymanie zwierząt, no powiedzmy sobie.
Rozumiem. A tak patrząc bardziej historycznie, powiedzmy dziesięć czy piętnaście lat temu, kiedy był pan może bardziej czynny zawodowo, mo-, zwłaszcza mam na myśli lata dziewięćdziesiąte, prawda?
Więc no. No.
Zwłaszcza pojawienie się pierwszych prywatnych stacji telewizyjnych i...
No, no to wtedy to, to jeszcze nawet jak gorzej wspominam, nie, nie gorzej, tylko w sensie, że więcej roboty było w latach osiemdziesiątych, kiedy ruszył rynek wideo.
Mhm. Aha.
I myśmy tłukli, wszyscy lektorzy jacy żyli, to tłukli kasety, te wideo.
Oczywiście.
No to wtedy to rzeczywiście było na zasadzie, że ci właściciele byli namolni i mówili, ojej panie Tomku, no ale to musi pan, no, no na jutro musi być, no. No ja mówię, ale ja do dwudziestej trzeciej pracuję, to gramy o dwudziestej trzeciej. No więc to tak yy, ciężka to była już orka męcząca i tak dalej, no.
Ciężka praca.
Gudowski przez dynastię nie był na urlopie przez dwa lata, bo było nadrobimy, nadrobimy, a później nie nadrobimy, no i to właśnie.
No zna pan języki obce, prawda? Angielski, rosyjski.
My, lektorzy, i tak i nie. My znamy języki w sposób bierny, bo przecież czytanie filmu to jest nic innego jak nauka języka.
Mhm.
Ja mam słuchawki na uszach, gdzie słyszę oryginał i mam polski tekst, który napisał tłumacz i czytam po polsku. No, gdybym czytał po angielsku, to bym się uczył czynnego, więc ja rozumiem praktycznie wszystkie europejskie języki. No mówię no, praktycznie, bo węgierskiego akurat to ni w ząb nie rozumiem. No ale to jest akurat taki język, że nawet międzynarodowe słowa, które w japońskim będą, to, to u nich jest co innego, że jakiś tam, prawda, restauracja to jest nie wiedzieć czemu wcale nie restaurant, restaurant czy coś, tylko jest to y, y, prawda, wino to jest sor, a piwo to jest bor, bor.
Tak. So, a burr. Tak, tak, tak.
No, takie no już międzynarodowe, niech to będzie bir albo bier, ale coś, no.
Przedziwny język.
Jeśli mamy do czynienia z produkcją zagraniczną, mamy powiedzmy trzy formy, prawda, tłumaczenia tego.
Mhm.
Jest lektor, jest dubbing, są też napisy w krajach skandynawskich, czy to w Holandii.
Tak. Tak. Dokładnie wiem.
Jakie pan ma zdanie na ten temat? Co jest, powiedzmy, dobre, co jest złe?
No. <laughs> Ja, no, no to jest, mówię, ja na to odpowiadam pytaniem na pytanie.
Ma pan jakieś tutaj preferencje?
To jest tak jakby kata pytać, czy jest za karą śmierci, czy przeciw. No. To tak jak lektora pytać, czy te, no to pewnie, że co ja mam powiedzieć?
Hmm.
No powiem, że jestem przeciw lektorom, no, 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 no mogę wszystkie powiedzieć, mogę powiedzieć, no pewnie, no.
Może pan powiedzieć w sumie cokolwiek, prawda? <laughs>
Ale generalnie ja mówię vox populi, vox dei, czyli ludzie tak chcą. Po prostu Polacy się tak przyzwyczaili.
W jakich krajach tak jeszcze jest? Rosja, prawda?
Rosja, to Rosja to jest tak zwany ruski dubbing, my na to mówimy. To dwóch, to żeby było bogaciej, to czyta facet z kobitką.
No tak.
Kobitka czyta y, żeńskie kwestie, a y, facet czyta męskie, no więc no na bogato, no ale y, tak.
No to na bogato już. Miłość na bogato.
Poza tym lektor jest stosowany nawet w tych różnych takich tam y, zachodnich filmach, ale dokumentalnych.
Mhm.
To bo wtedy jest prościej niż dawać napisy. To jest, no właśnie mówię, jakiś tam Murphy'ego biorą albo kogoś, kto ma bardzo ładną dykcję, no albo jak właśnie Attenborougha, albo kogoś tam takiego właśnie, czy no i to wtedy jest elegancko. Mało tego, w Niemczech to są aktorzy, tak, ale oni są po, w Niemczech też szczególnie, bo są poprzywiązywani do postaci.
No w Niemczech, Hiszpania, Włochy. Mhm.
Czyli jest podane tak, że no, ten czyta Johnny'ego Wayne'a i nie ma siły, żeby kto inny przeczytał, bo będzie tam w ogóle raban straszny.
Zamieszki na ulicy, tak.
Zamieszki na ulicy prawie, że to jak to, no czyta jakiś kto inny, a przecież to nie jest Johnny Wayne.
<laughs>
No więc to no, oni tak mają. No telewizja tutaj ma, e, kiedyś Kanał Plus próbował właśnie e, jakoś tam się od tego odbić, że będzie dubbingował, ale to po pierwsze jest to parę razy drożej, bo lektor to jeden weźmie dwieście złotych za film i do widzenia, aktorów trzeba zatrudnić trzydziestu i trwa to i tak dalej, więc wezmą trzydzieści tysięcy złotych albo i lepiej.
Mhm.
Więc to. Po drugie, były nau-, to jest dobre dla dzieci, kiedy to powinni być aktorzy, dla dzieci się przerysowuje.
Czuje się pan życiowo spełniony?
Tak, tak, no właściwie mówię, no nawet kryteria arabskie jakieś typu, że właśnie spłodziłem syna, zbudowałem dom, zasadziłem drzewo, nawet liczne te, więc to w zasadzie y, osiągnąłem jakieś tam normy <laughs> ogólnie przyjęte. Ale tak, raczej no nie, nie mam jakichś takich, że cholera, mogłem, miałem, mam przesrane życie, bo mogłem być... No, też jak, ja jestem ten chłoporobotnik, dwuzawodowiec, więc pewnie gdybym nie był lektorem, to bym dzisiaj był zasłużonym profesorem zwyczajnym, członkiem rzeczywistym pięciu Akademii Nauk, a, a, jak, a nie rzeczywistym właśnie, tak, to, to jak, to, ale profesorem zwyczajnym, a też to mógłbym być nadzwyczajnym.
Mhm. A nie rzeczywistym?
One mnie dwie rzeczy imponowały w życiu i żadnej się nie nauczyłem, ale to we wczesnym dzieciństwie, gwizdania na palcach.
Jakie to?
No tego nie potrafię, mimo straszliwej ilości prób.
Oraz jeszcze jednej rzeczy, mianowicie może to nie jest najelegantsze, co powiem, ale to mi w swoim czasie bardzo imponowało, mianowicie e, pamiętam, jak jeszcze gdzieś właśnie mieszkałem na Żoliborzu, oczywiście paliło się węglem w piecu, takie były czasy. E, w związku z tym byli, była instytucja wozaków, byli to wiecznie pijani jacyś tam tacy właśnie, którzy na kosze to y, przywozili ten węgiel i się kupowała na kosze i tak dalej. Mieli przepiękną no, zdolność, która mnie sprawiała w osłupienie, mianowicie precyzyjny smark. To znaczy, tak, wyglądało to tak, że oni zatykali sobie elegancko kciukiem, tak jak się pije coś i się paluszek sse, to oni mieli kciuk wyciągali, zatykali sobie jedną dziurkę w nosie i robili smarknięcie, ale to leciało precyzyjnie tam, gdzie chcieli. To on potrafił się właśnie wysmarkać jakiemuś, co mu nie dał na, na buty na przykład, tak, także to potrafili trafić.
Mhm. Były jakieś przypadki ciężkiego ranienia takim smarkiem?
Aż tak to chyba nie, natomiast co ja się usmarkałem po pas, usiłując to opanować, tę umiejętność, to
Pytanie z tych niekonwencjonalnych.
tak. O, o.
O, uwaga. Jak, jakie jest pana pierwsze wspomnienie w życiu?
No. Z czego?
W życiu. Pierwsze wspomnienie świadomości, tak zwanej.
Żebym to ja pamiętał. No ja nie pamiętam, co mi się śniło. Wiem, że miałem y, jakiś fajny sen, ale, ale później no coś, coś, nie, nie. To pierwsze wspomnienie, nie wiem, naprawdę. Wiem, że coś, chyba pierwsze wspomnienie to było jakoś, że jakiś przyjeżdżał do mnie, ja miałem bronchit czy coś i bardzo nie lubiłem, motocykli nie lubiłem na początku, bo, bo właśnie przyjeżdżał jakiś tam w, pod koniec wojny, czy na początku, bo ja jestem z czterdziestego trzeciego roku, no jeszcze mówię, powstanie rok było później, ale yy, przyjeżdżał lekarz na motocyklu i wiem, że, że bardzo się bałem, jak słyszałem motocykl, to dyla, bo on mi coś tam, miałem jakieś zapalenie ucha, czy coś mi nieprzyjemnego robił, w każdym razie musiałem no, zapamiętać go źle.
Mhm. Mhm.
To to jest chyba najpierwsze, naj, najbardziej moje takie wspomnienie z, z najwcześniejsze, o ile to jest wspomnienie, o ile mi się coś nie myli. Bo może on przyjeżdżał dziesięć lat później, ale nie sądzę.
A jak pana w ogóle studenci oceniają, jakie pan ma z nimi relacje?
A teraz już nie mam, ale nie no, na ogół, na ogół w porządku, bo
Były w tych czasach jakieś takie ankiety, jakiś tak zwany feedback?
był, no tak, byłem dwa razy wybierany wykładowcą roku, no i na tym się, no tak, na tym się skończyło, bo niestety studenci się okazali nieodpowiedzialni i nie wybierali tych, co trzeba, żadnych dziekanów, prodziekanów, profesorów, tylko takiego knapika, który był tam za czarną owcę, no więc no w ogóle nieodpowiedzialni zupełnie i przestali oceniać, no bo to widać, że się nie znają na niczym.
No proszę. Aha. Rozumiem.
Te głupie studenty, także nie, nie, to, dali spokój. Tak, a drugi kolega był taki też niezły, to był Schulz, na zmianę żeśmy się tym, <clears throat> który też był luzak raczej, no i to znaczy nie, nie, no ja Też nie przesadzajmy, no ja nie byłem taki dobry wujek, no ale, ale no... Starałem się ich tego nauczyć i na ogół w tej chwili, ponieważ była u nas sekcja samochodowa, to w tej chwili bardzo często spotykam moich studentów, no ale to są już teraz około pięćdziesiątki ludzie, także no może pięćdziesiątki, nie czterdziestki, którzy, panie doktorze, pan mnie pamięta, ja u pana miałem tam elektrotechnikę, no nie pamiętam, ale, ale no miło mi.
Mhm.
A no tak, a, a ile pan doda? Czwórkę, no dobrze.
Panie Tomku, na koniec, może tak troszkę filozoficznie, gdzieś w tej klepsydrze życia porozmawialiśmy sobie o przeszłości, spotykamy się dzisiaj w Warszawie, jest powiedzmy teraźniejszość.
Na koniec, no chwała Bogu, tak, tak.
Jak pan widzi przyszłość?
No to, Boże kochany, no nie.
Spodziewa się pan jeszcze coś fajnego osiągnąć, coś porobić, czy tak, nie wiem, przeżyć?
No nie, już chyba, no nie, przeżyj, bo co, no już teraz to już tak, no stary jestem, no co, wszystkim wyzwaniom podołałem, no ja bardzo lubię zresztą coś nowego, no może jeszcze się trafi jakiś właśnie, jakieś tam, no tak, nie, no tak, no ale no znowu już, no, no co ja mogę jeszcze, no jakiś film przeczytać, no, no pojechać, no pojechać do tej Australii, w której nie byłem, no, no może, no ale to nie jest takie, co by mnie tam bardzo pochłaniało, więc to już takie na zasadzie spokojnie, głaszcząc wnuki, dożyć, prawda, tutaj te nekrologów i dobrze, no, no co, no.
Ale jest pan pełen życia, energii, no ludzie. <laughs> Od tyłu, od tyłu na przykład.
Także to nie, wiele się nie spodziewam, nie, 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 więc także żadnej narzeczonej nowej nie mam, tak jak jakoś coś tam właśnie, żeby tutaj sobie tak jak, no, nie, były przypadki aktorskie czy coś, że to, także właśnie to mnie już powinny, mówię, koleżanki, wnuczki interesować, no, no to tak jeszcze parę lat, ale nie no, oczywiście żartuję, no bo to później zostanie, że, że tak, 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 dobrze, no proszę bardzo.
Nie no, zostawi, zostawi mi pan może jakieś kontakty ewentualnie. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
No nie ma za co, miło mi było.
Moim gościem był Tomasz Knapik.
Sexy motherfucker.
Pijam tyskie i, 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 i uważam, no jestem chodzącą reklamą.
No i, no i widać.
Krytyk i eunuch z jednej są parafii. Obaj wiedzą jak, żaden nie potrafi. Yy, ja jestem już strasznie stary.
No właśnie.
Zawsze, yy, o ile tylko mogę, wesoło, no też bez przesady, no nie na, nie, nie, prawda, nie na pogrzebie, no ale no aktor musi zagrać raz gra Matkę Teresę, a innym razem Hitlera. Czytał Tomasz Knapik.